A więc zabieramy się po leku za remont Esioka. Mm, wizualny, mechaniczny. To już tu nie będę szaleć przy nim, no po prostu się zrobi to, co trzeba. Pewne rzeczy się po poprawi, które wyjdą w praniu, które też wiem. Pewne rzeczy możecie uznać też za druciarstwo, no między innymi takie coś jak planuję po prostu zaspawywać luzy w tym układzie kierowniczym, które tam są. Po prostu na sztywno. W przyszłości się zobaczy, albo się to yy, zmieni cały układ kierowniczy, czyli kolumna, przednia oś, bo może trafi z Zetora, bo do Zetora mam inno. Yy, co jeszcze? Z przodu się tuleja może dorobi jakoś już konkretniejsze, bo tam jak on przyszedł, to że to tak zrobił z blaszki dosłownie i to tak jest lepiej niż było, ale do poprawy. No i wiadomo, wszystkie wycieki to moją latarką poświecę. Nie wiem, czy to będzie widzieć z tego filtra szczelinowego, czy jak on się tam nazywa. To mam akurat zamówione, bo to jest blacha pęknięta. No i wiadomo, może chyba będzie trzeba wymienić z merinkę z tego koła zamachowego, ale to zobaczymy, jak będzie z czasem, bo nie ukrywam, że chciałbym w nim, chciałbym, jest taki plan, żeby w zimę nim odśnieżać, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mm. Zacznę od ściągnięcia maski, zobaczenia silnika, bo ta maska jest o tyle źle czy nie źle zrobiona. No, nie da się jej ściągnąć tak o, ino trzeba ją rozkręcić. Yy, niby to nie jest potrzebne, bo na wierchu mamy w nim co? Zbiornik wody i, i paliwa, nie? Co, wszystko, co jest potrzebne, to mi się wydaje, że się znajduje tu, czyli filtr powietrza, filtry paliwowe, yy, dekompresator, a góra, że tak powiem, jest pusto, nie? No i zobaczymy, co tam będzie trzeba jeszcze może uszczelnić, poprawić i tak dalej. Dobra. Biorę się za ściąganie maski, jak ściągnę, to się włącza. Mamy kolejne wyjście. Tak się Esiok prezentuje bez maski. Za pierwsze, co mi się zwróciło, rzuciło w oczy, na co że nie zwrócił uwagi, bo też nie było jak, bo ta maska to przysłaniała dorobiony zbiornik. Nie jest oryginalny. No i brakuje jednego pasa mocującego. Hmm. I powiem tak, że myślę, że ten silnik będzie maksymalnie z lat siedemdziesiątych. siedemdziesiąty piąty, coś takiego, sądząc po braku ee, wieńca na rozrusznik po kole, na kole zamachowym, ewentualnie jakaś uboższa wersja tego silnika, a tu się okazuje, że mamy do czynienia, nie wiem, czy się wyostrzy. Jak wyostrzy?
Z prawdziwym zabytkiem, sześćdziesiąty dziewiąty rok. Dobrze i niedobrze, bo ja tam lubię, lubię jak sprzęt jest starszy i chodzi. Mm. Więc będziemy robić z tym tłumikiem jeszcze nie wiem co zrobię, albo puszczę tak jak w Zetorze prześrodek, albo zostawić się na tym patencie co był, ale planuję wsadzić mu inny tłumik, tak czy inaczej. Mm. Już świetla i widać, jak pięknie jest ten tłumik, bo i tak jest dziurawy i albo go zespawam, chociaż wątpię, że to będzie miał jakiś sens, albo po prostu założę z Poloneza albo z jakiejś innej osobówki. Zobaczymy jeszcze, jak mnie fantazja tu poniesie, w cudzysłowie oczy-, oczywiście, nie. Zobaczymy, no. Chciałbym założyć do niego akumulator i no, al-, akumulator i alternator, żeby z nim zrobić światła. I myślę, że czy by tu go nie wpieprzyć. Ale teraz muszę mieć lepszy dostęp do filtra, znaczy w tego mm, filtra szczelinowego, żeby tego tam uszczelnić. No i widzę, że ktoś tu już z naszych był, bo silikon jest. A tam o, buraki kopią sobie. Nie wiem, czy będzie widać. Dobra. Nie wiem, jak z tym filmikiem będzie, bo to będzie filmik takich z prac. Zobaczymy, czy będę jeszcze nagrywał, czy wciepnę to, co mam, chociaż wątpię. Może jutro nagram coś z mycia, bo będę go chciał wy-, tego wymyć fajnie chemią i tyle. To będzie na razie tyle. Witam was w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek będzie taki, w którym chciałbym omówić remont Esioka, bo już jak widzicie jest go coraz mniej. Już została ściągnięto maska chyba była w poprzednim odcinku, ale yy, zostały ściągnięte błotniki, yy, wyleci jeszcze siedzenie. Wiecie, że trzeba, trzeba je wyczyścić, trzeba odmalować, bo burchle są, jak widać, rdza, rdza przede wszystkim rdza jest, ale nie ma tragedii. I co jeszcze? Mm, maską też jak się już pomału zajął, zaraz wam pokażę. Te jak już maska mm, wygląda. Yy, udało mi się tam dopasować nową siatkę. Mm, będzie to mm, może nie, w sumie zagadka nie. Po prostu, że zrobił yy, no yy, siatka z starego tyłu z pralki. Po prostu z tej karty grzewczej, chłodniczej, chłodniczej. No jest w końcu Esiok, samoróbka, to niech i inwencja twórcza Że tak powiem, mnie już poniosła do tego stopnia, że i nawet ta kratka z, z lodówki, no. Widziałem zdjęcie na internecie, mm, jak ktoś tam miał na sprzedaż Esioka i właśnie był grill zrobiony z też z tej kraty chłodniczej z lodówki. I akurat, że miał, no kurde, wykorzystam to. Na złom to mogę w każdej chwili dać, a tak będzie to w Esioku. Bo po co mam kupować yy, siatka, jak te pieniądze zaoszczędzone na tej siatce to mogę wpakować, nie wiem, w szpilki do kół, czy w cokolwiek mechanicznego, co jest akurat potrzebne, tak typowo, nie? Bo taką siatka to wiadomo, to jest ino element wizualny i to wygląda, nie? A tak to też będzie wyglądało i tyle. Yy, pokażę wam teraz, jak udało mi się yy, ta maska zrobić. Oj, ciężarki w sumie wam nie będę pokazywał, że mi się <laughs> przy takich yy, grubszych testach rozerwał, bo jak też ostatnio walczył z ciężarką, no nie wytrzymała takich ostrzejszych testów. Przechodzimy teraz na warsztat. Tu są błotniki z niego i schowek. Błotniki akurat. No to akurat to nie jest fajne, że to się zrobi na tyle solidnie i fajnie, że to nie jest, jest to gruby materiał i nie jest to nikaj zgnite, nie? Na wylot czy coś. I no lekko podklepać, zmotować i pomalować, nie? Co do koloru to będzie akurat taka moja <laughs> tajemnica, którą się dowiecie. No i tak będzie wyglądała maska. Wiadomo, jak do tego jeszcze przyjdą lampy, hmm, to będzie to jeszcze inaczej wyglądało, lepiej wyglądało. Lampy będą, to bym mogła powiedzieć, że lampy będą czarne. Korpus ogólnie Esioka będzie czarny, a cała reszta koła będą w innym kolorze i oblachowanie będzie w innym kolorze. Tu się przymierzam teraz do robienia jakichś blaszek, żeby to przykręcić, bo tu są otwory montażu, tu są już ktoś otwory zrobił na tych czterech yy, yy, śrubach to będzie mocowane. To te poprzeczki, że też zrobił z, z starych bron, z pola, bo że kiedyś tam brony kupił, że z dwóch pół zrobił jedne. No i też tak, że to zrobił, żeby to trochę Ursusa przypominał ten traktor. No, Ursusa tak.
Żeby to po prostu fajnie wyglądało, nie? Mm. Co bo mogę jeszcze powiedzieć na ten temat? No tu planuję, yy, to planuję zaś-, zaślepić, chociaż jeszcze nie wiem do końca, czy zostawia ten yy, zegar z Ursusa. Na razie to chcę zrobić tu ten cały deska rozdzielcza, także wsadza tu arkusz po prostu, po prostu blachy. Na razie to zaślepia, bo ja nie wiem, czy on będzie miał światło, czy światła na pewno będą. I no nie wiem, jak jeszcze to będzie ogarnięte ta elektryka. Być może kupię instalacja z trzydziestki, tak jak do Zetora, i by da coś kminił, nie? Bo e, odnośnie właśnie Zetora też mam filmik tam nagrany, no jak będę miał chwilę dłuższego czasu, to wam tam go wciepna z mycia, nie? Bo był myty, już przygotowany na zima. W sumie też tam możemy do tego Zetorka na chwilę podejść, bo w Zetorze się szykuje też grubsza robota, bo tam ja się musiał w końcu za ten silnik chycić, bo już wydmuchało. O, uszczelka spod głowicy, ale to na razie, na razie muszę skończyć Esioka, żeby mieć jeden traktor już taki na gotowca, żeby szło nim robić. No, a Zetor to jest wiadomo. Na razie jeździ, to zawsze tam mogę nim coś tam podciągnąć, czy cokolwiek, nie? Wiadomo, że ktoś tam może, może zaraz powiedzieć, że to jakieś katungi czy coś takiego, ale on u mnie dużo nie robi. Ogólnie oni się, one się, znaczy dużo, niedużo, no, tu jak pomalował ostatnio ze sprzęgłem, no bo jak go malował, to że go malował na szybko. No. A jakość tego malowania też pozostawię trochę do życzenia. Chociaż z maski byłem zadowolony, mimo tego, że mam jakieś tam wtrącenia i tak dalej. Jak ja to zawsze gadam, każdy bohater powinien mieć swoje y, rany, psy. No, każdy bohater powinien mieć swoje mm, rany. Tak samo jak Zetor. Nie jestem za tym, żeby on wyglądał super mega cukierkowo, niech też widać po nim ten czas, ta historia, że to robiło, bo tak szczerze powiedziawszy, nie sztuką mam jest zrobić fajnie traktor na cacy i w ogóle, żeby to wyglądało mega. Ja właśnie lubię, jak jest tak trochę widać, trochę wgnieceń i tak dalej. No wiadomo, nie może to być nie wiadomo jak po zmęczony, no ale jakieś takie lekkie wtrącenia i tak dalej, to, to widać na nim i to też zrobi jego urok, nie?
O, każdy bohater musi mieć swoje blizny, to mi się przypomniało. Tak jak człowiek jest ze wsi. No więc z malowania tak zadowolony, wiadomo, jakaś tu wychodzą takie rzeczy, no bo stał pod taką wiatą, jaką stał i to też mu za bardzo nie służyło. To już mu swoje stałe miejsce praktycznie. I tyle, nie? Też będzie robiona elektryka. Um, będzie wymieniany ten przód w końcu. Bo ten przód wam też mogę pokazać, bo przód mam przód, przednią oś mam inną do niego. Tu on, to będzie z wersji akurat. Yy, A. Włączę, no, nie, chociaż nie włączę sobie latarkę. Tu go mam. Moment, każę to ta przednia oś. Dobra, to nie, nie, wam i nie pokażę. W moim miejscu trochę. Yy. I tak to będzie mniej więcej wyglądało, nie? Też go nie będę przywracał do stanu oryginalnego bociana, bo po pierwsze te oryginalne bociany mi się tak trochę średnio podobają, a po drugie, że godał z chłopem, od, od którego że go odkupił, to też jest naszym kolekcjoner mi godał, że to też jest jakiś yy, świadek historii, że ludzie sprzęt, który mieli, umieli wtedy przystosować pod własne potrzeby. I to też pokazuje historię, jaka wtedy była, że ludzie byli zaradni, a wiadomo, że teraz to różnie bywa, nie? Chciał mieć ktoś trzydziestka, miał Zetora, bo to mi się tak wydaje, że tak było, że ktoś miał Zetora, chciał mieć trzydziestkę, no i przystosował go, przerobił go tak trochę pod modła trzydziestki, nie? Na ten tłumik nie patrzcie, bo ten tłumik będzie wymieniony na nowy. Ale to, że kiedyś, że kto godł, ale że miał, że ktoś się wymienił tłumik w Oplu i ta końcówka mi się spodobała i że ją tak na szybko dospawał. Fajnie widać, jak się im jedzie. Zresztą może zobaczycie, bo jak wciepnę ten filmik z mycia, to akurat będzie, potem jest odpalanie go i tak dalej. No wiadomo, już czuć, że jest ten silnik do roboty, o. Także tak to wygląda. Z takich zabytków to jeszcze tu stoi niewiadówka. Miała być nowa przyczepka, ale człowiek szukał. Akurat mi tam zależało, że była sprawa z D M C do góra. No i akurat Wyszło, że, że kupił niewiadówka i tak, czy jakieś zbiero te stare rzeczy, te stare traktory i jeszcze się zabytkowa przyczepa trafiła, bo to osiemdziesiąty trzeci rok, to idzie powiedzieć, że to zabytek już jest, nie? Też się kiedyś muszę za nie wziąć, bo na poprzez, pos, poprzez, przez poprzedniego właściciela pomalowano, ale też tak, yy, że tak powiem, do sprzedaży, nie? Z pędzla pociągnięte, żeby to na zdjęciach fajnie wyglądało i tyle. Chociaż felgi fajnie wyszły. Felgi fajnie pomalował ktoś. Wiadomo, że one tak... No ja bych to lepiej zrobił, no ale... Nawet i tragedii nie ma, jak na ta jakość pomalowania. Że jak dorobię do niej koło zapasowe, bo nie miała, a niewiadówki podobno oryginalne miały, oryginalnie miały koło i tu jakieś nawet były dziury, ale że to zrobię trochę po swojemu. Ale... O, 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 dobrze, że sprawdził. Ale koło jest kupione ze złomu. Pomalowany. Zaczyna je brać, bo ona też tu stała długi czas u mnie na dworze, bo nie było tej wiaty. To, to tak potem wyszło. Nic. W tym odcinku to będzie tyle. Mm. Mm, prosiłbym was o jakieś tam komentowanie i tak dalej. Jakaś krytyka czy coś biera klata, także chciałbym też pozwa-, poznać wasze zdanie na jakieś tam tematy i, i po prostu, żebyście tam zaczęli komentować, bo może jesteś trochę ciekawy, co tam myślicie o tych moich złomkach i tak dalej. To będę się żegnał. W tym odcinku to będzie tyle. Na razie, cześć.
Witam w dzisiejszym odcinku z prezentacji Esioka po remoncie. Yy, po remoncie w takim trochę cudzysłowie, no bo ten remont, tego udoskonalanie praktycznie cały czas trwa. No i z, akurat tak się złożyło, że znalazł chwilę czasu było, było trochę pogody, że znalazł jakaś tam farba, żeby, że już musiał zużyć, że go, że tak powiem, prysnął, nie? No, z takimi farbami, jakimi żech miał. No, można się to jeszcze dokręcić. No. I efekt malowania wyszł. Mi się wydaje, że fajnie, że trochę maska przerobił tam błotniki, że trochę podszpachlował, żeby to też jakoś wyglądało, nie? Wiadomo, trzeba by jeszcze go trochę poprawić, no i że założył teraz trochę inny wydech z osobówki. Trochę, że go przerobił, no i fajnie brzmi na nim, przynajmniej mi się podoba. No i przy okazji, że do niego jeszcze dorobił tak obrona, nie? Wiadomo, mamy listopad, no ale pogoda sprzyja, to ją też trochę testuję, nie? Akurat tu było trochę trowy, to trochę to tam dziabna, nie? Obiecałem wam, że nagram taki filmik widzieliście na społeczności, to teraz macie obiecany właśnie filmik, nie? Jeszcze nie ma dużo co pokazywać, no bo jest ino pomalowany, nie? No i jeszcze zauważyć, że trochę tu przerobił ta podłoga, bo to mi się tak nie podobało, że to tak na szybko przerobił. No mi się wydaje, że to całkiem fajnie wyszło i teraz się trochę wygodniej nawet nim jeździ, nie? Bo ta stopka nie jest jakaś tam nim, jakaś u niego pod nim i no ee, już tak bardziej jak w normalnym traktorze. Z tej strony to też jeszcze by tak chciał zrobić, ale to będę musiał bardziej pomyśleć nad tym, no i tu jeszcze są ślady, kurde, po starym tłumiku. Mam nadzieję, że mi się, a, to się tam, to się tam uda wypucuwać, to tam nie ma problemu. A zalony jest wiadomo teraz płynem, no i i tak to się prezentuje. Według mnie fajnie wygląda, z tą maską przerobioną już tak bardziej na styl Ursusa, to już teraz idzie na ten traktor patrzeć, nie? Kolory tak na szybko dobierane. Coś przerwało. Ten tłumik jeszcze pomaluję czarną farbą. No i tyle. Yy, postaram wam zmontować ogólnie taki filmik z początku, jak był kupiony, no i ta kierownica. Właśnie jeszcze teraz ta kierownica, będę musiał jeszcze dopracować, teraz widzę, że szpeci. I postaram się teraz zmontować jeszcze jakiś filmik yy, z remontu go. No, to będzie na razie, to będzie tyle. Narka.